Czujesz jakąś większą odpowiedzialność na sobie?
Na sobie? E, nie wiem, szczerze powiedziawszy, miło mi, że, że, że trener jakoś tam na mnie stawia i, i, i od początku tak naprawdę, e, kiedy, kiedy przyszedł na trenera kadry, gdzieś tam się przewijam w jego planach, więc, więc jakiejś dużej presji na sobie nie czuję. Wydaje mi się, że, że, że każdy walczy jeszcze tam o swoje miejsce, ale, ale na pewno chcemy zagrać dobre mecze. Vital, Vital też przyjedzie, poprowadzi nas, więc, więc ja, ja też wiem, czego on oczekuje, więc, więc mam nadzieję, że, że pomogę, pomogę chłopakom, którzy, którzy mieli z nim mniej styczności po prostu.
Z jakimi w ogóle nadziejami przyjechaliście tutaj do Chicago?
Wygrać Ligę, Ligę Narodów. Tylko, tylko po to przyjechaliśmy. No, jeżeli byśmy przyjeżdżali z innym nastawieniem, to myślę, że, że bez sensu, bez sensu tracić te, te parę dni z życia, jeżeli, jeżeli mieliśmy przyjechać sobie na wycieczkę do, do Stanów Zjednoczonych.
E, Mega dużo ludzi będzie na pewno was oglądało w telewizji, ale też tutaj na hali, no bo ogromna Polonia w Chicago. Wy już mieliście tutaj styczność, spotkaliście się z jakimiś Polakami, e, którzy coś wam miłego mówili?
Znaczy ja mam, ja mam wspomnienie z tamtego roku z Ligi Narodów, kiedy też graliśmy w Chicago właśnie i, i, i strasznie, strasznie dużo Polaków przyszło na mecze, więc, więc mam nadzieję, że, że teraz będzie podobnie, bo, bo naprawdę to wsparcie czuć i, i, i też miło, miło słyszeć Mazurka na, na obcej ziemi trzy razy głośniej śpiewanego niż, niż hymn gospodarzy, więc, więc mam nadzieję, że, że kibice też dopiszą, a my się odpłacimy dobrą grą.